Ściągają, żeby odetchnąć po dniu ciężkiej pracy, napić się, zjeść, czy po prostu zaciągnąć język. Przybyli z okolicznych wsi chłopi, którzy obsiedli ławy przy drzwiach. Teraz zajadają się szynką, popijają samogą, samogon, a z alkierza dochodzą odgłosy obradującej starszyzny. W głębi sali strudzeni marynarze półgłosem snują opowieści o morskich potworach i syrenach. Obok paleniska dwóch trubadurów przygrywa na mandolinach skoczne melodie, do których w tany poszły porębianki, chłopcy zza lasu wirujący na parkiecie. Korowód tańczących prowadzi młynareczka z Jaśkiem. Z tej ludzkiej masy co chwila dochodzą rubaszne śmiechy, a równie często tłumem wstrząsają wybuchy gniewu i bujek, również równie krótkich, co intensywnych. O ścianę opiera się niepozorny chłopak znany z nocnych eskapad do swojej dziewczyny z dworu, natomiast przy szynkwasie z pół tuzina rosłych mieszczan przyśpiewuje i przy czerwonym winie deliberuje o walorach tego trunku. I to wszystko wam zaśpiewamy teraz po francusku.
Buvons bien, buvons, mes âmes, trinquons, buvons, vidons nos verres.
Buvons bien la buvons donc à ce flacon, faisons la guerre. Les bons vins nous a que chantons, oublions nos peines et chantons. Quand je bois du vin clair, vite tourne, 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 aussi désormais je bois un jour au revoir. Chantons un peu, chantons, faisons la guerre, chantons un peu, faisons donc. Chantons un peu, chantons, faisons la guerre, chantons un peu, faisons donc. Quand je bois du vin clair, vite tourne, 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 aussi désormais je bois un jour au revoir. Quand je bois du vin clair, vite tourne, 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 aussi désormais je bois un jour au revoir. Chantons un peu, chantons, faisons la guerre, chantons un peu, faisons donc. Chantons un peu, chantons, faisons la guerre, chantons un peu, faisons donc.